Jezus po całym dniu pracy, zmagań, rozmnożenie chleba i inne wydarzenia, wielu ludzi, którzy przychodziło do Niego, a których przyjmował, jest zmęczony. Nastał wieczór i poprosił uczniów o przepłynięcie na drugą stronę. W tym zmęczeniu Jezus zasypia. W międzyczasie również inne łodzie też płyną z, z łodzią uczniów. Jezus w swoim człowieczeństwie jest jak każdy z nas i też doświadczał i zmęczenia, i doświadczał również właśnie wycieńczenia spowodowanego również upałem, słońcem. Doświadczał tak wielu różnych sytuacji życiowych, którymi możemy się identyfikować. Jezus chodził po tej ziemi, my też chodzimy po tej ziemi teraz. On chodził trochę wcześniej, dwa tysiące lat temu, ale po tej samej ziemi chodzimy. Bóg zstąpił na tą ziemię i, i to jest wielki cud i wielka rzecz dla nas, dla naszego zbawienia przyszedł na ten świat. Przyjął naszą naturę, taką, jaką jest. I my teraz staramy się Go naśladować w naszym życiu. I ta dzisiejsza Ewangelia wskazuje na bardzo konkretną sytuację burzy, fizycznej burzy, zagrożenia życia dla uczniów, ale również takiej burzy, która dzieje się w naszym życiu codziennym. Są mniejsze burze, większe, kiedy nagle wszystko wydaje się przeciwko nam. Kiedy wydaje się, że nie ma wyjścia, że już po nas. I może dobrze, że takie burze są, bo sobie przypominamy, że nie możemy być samowystarczalni, nie możemy liczyć tylko na siebie, swoje siły, swoje moce, ale że potrzebujemy Boga i że potrzebujemy cały czas wzrastać w wierze, nadziei, miłości, ufności, że cały czas do tego jesteśmy wezwani. I Jezus, chociaż tu zmęczony jest, idzie spać, to jednak jako Bóg działa cały czas. Więc niejako, można powiedzieć, przewiduje, że taka burza będzie. A więc daje, nawet jak idzie spać niejako, to daje okazję swoim uczniom, żeby wzrastali w wierze i zaufaniu. Po tym wszystkim, co się wydarzyło, rozmnożenie chleba, uzdrowienia, które miało miejsce, Jezus mógł zakładać, że uczniowie mają już większą wiarę. Tyle się już wydarzyło. A tutaj przychodzi sytuacja burzy, nowa sytuacja, bo jeszcze w takiej nie byli, to się okazuje, że nagle tracą grunt pod nogami.
Nagle nie liczy się to, co się dokonało wcześniej, nie liczą się cuda, które widziałem w życiu moim, nie liczy się działanie Boga w moim życiu w przeszłości. Ważne, że teraz jest sytuacja, która na pewno mnie pokona, która jest dla mnie zagrożeniem śmiertelnym. I już zapominam wołać do Pana. Wczoraj jeszcze widziałem Jego działanie, ale dzisiaj już ta sytuacja już mnie przerasta. I wydaje się czasem w naszym życiu, że każda kolejna sytuacja, no to już, już nie dam rady, już więcej nie wytrzymam. Więcej już nie wytrzymam. I może uczniowie mieli taką postawę, już więcej nie wytrzymam, nie dam rady. A jednak, jednak Jezus uczy swoich uczniów, że nie ma takiej sytuacji, nie ma takiej burzy, której On by nie uciszył. To nie uczniowie uciszyli burzę. Oni mogli wyrzucać wodę za burtę, mogli jakoś tymi wiosłami pracować, żeby ochronić przed utonięciem, ale ostatecznie to Bóg jest Panem, to On może coś tu zmienić, coś zrobić. I w naszym życiu może być też tak, że Jezus też wydaje się, że śpi. Że niby jest obecny, a może nie jest obecny, wątpimy w Jego dobroć, w to, że On działa, że może nas, wy-, że może nas wyprowadzać z różnych trudnych sytuacji i jakoś nie dostrzegamy Go. Może kiedyś może było łatwiej, teraz jest trudniej, ale Jezus zawsze jest obecny. Ta dzisiejsza sytuacja w łodzi pokazuje, że Jezus chociaż śpi, ale jednak jest obecny. Jako ten, który śpi, ale jest. On jest w twoim życiu. Nawet jak nie doświadczasz Go jakoś szczególnie mocno obecnie, to wiedz i wierz, że jest obecny w tym życiu twoim. Że chce coś zmieniać, że chce cię prowadzić i nawet jeśli śpi, to też potrafi działać i, i też nas wychowuje. Wychowuje, ale ku naszemu dobru. Więc czasem takie trudne sytuacje, burze są też potrzebne w naszym życiu, byśmy jakoś tak się ćwiczyli w jakiejś pokorze też, w wierze, miłości. Dla tych osób, które płynęły na innych łodziach, ich sytuacja była taka, że jest burza i nagle przychodzi, yy, przychodzi spokój. Więc mogą sobie pomyśleć, że no jakoś yy, widocznie po prostu mieliśmy szczęście. Jakoś udało nam się po prostu przetrwać. Jest burza, nie ma burzy. Więc nie mieli tego bezpośredniego doświadczenia Jezusa, który to czyni. W przeciwieństwie do uczniów. A więc my również powinniśmy dostrzegać Boże działanie w naszym życiu.
A nie tylko cieszyć się z tego, że mieliśmy szczęście, że jakoś się udało w jakiejś sytuacji życiowej. To znaczy, to nie jest tak, że jest jakiś przypadek, że nie ma przypadków. Mówi się, że imię Ducha Świętego, jedno z imion Ducha Świętego to przypadek. Że zawsze Bóg jakoś za tym wszystkim jakoś stoi, działa i wszystko ku naszemu dobru kieruje. Więc ci ludzie na innych łodziach, możemy też o sobie pomyśleć, że i my jesteśmy na tych innych łodziach i przychodzi czasem spokój po burzy i jest taka myśl, że może to nasza zasługa, że się uciszyło, ale trudno nam dostrzec działanie Boga. Ale warto w takich drobnych rzeczach tego Pana Boga doświadczać i, i dziękować Mu za Jego drobne, nawet, nawet za drobne działanie. Kiedy na przykład miałem sytuację ostatnio, kiedy jadę na zakupy, znajoma dzwoni, pyta się o coś związanego z miejscem, gdzie robię te zakupy. Odkładam słuchawkę, idę na miejsce zakupów, patrzę, nie mam pieniędzy. Mówię, no to ładnie, no muszę wrócić. Jeszcze muszę znaleźć pieniążki na to, żeby z parkingu wyjechać. I przychodzi mi myśl, zadzwoń jeszcze raz do niej i zapytaj, czy może ona gdzieś tutaj nie jest, czy ona teraz nie kupuje. Może cię poratuje, pożyczysz i wtedy oddasz. I tak rzeczywiście zrobiłem. I, i okazało się, że rzeczywiście jej mąż szedł na zakupy, pożyczył mi pieniądze, ja zrobiłem te swoje zakupy i tak to się ładnie zakończyło. Muszę jeszcze oddać pieniądze oczywiście. Ale chodzi o to, że w takich drobnych rzeczach Bóg działa, podsyła jakiś pomysł, zawsze jest jakieś wyjście z jakiejś sytuacji. To jest oczywiście prościutka jakaś sytuacja, nie, nie jest to jakiś wielki problem, ale y, każdy z nas ma jakąś swoją rzeczywistość i pomyśl, że zawsze jest jakieś wyjście, że Bóg potrafi znaleźć drogę do ciebie, drogę do rozwiązania tych problemów, trudności, burz. On ma sposób, ma jakieś dojścia. Więc ważne jest, żeby nasłuchiwać i iść za różnymi pomysłami, które się rodzą. Zobaczyć, że może to właśnie Pan Bóg do ciebie mówi i chce cię ratować z tej burzy. I to doświadczenie spokoju, które jest po burzy. Wiem, że zawsze po burzy jest spokój. Wiemy też, że burze nas czekają w najbliższych dniach, może pojutrze już, ale zobaczmy, że po tej burzy jest ten spokój. I takie doświadczenie pokoju serca, jakie największe, jakie gdzieś miałem w swoim życiu, to było na rekolekcjach powołaniowych u Karmelitów Bosych kiedyś w Poznaniu w dwa tysiące trzecim roku, kiedy to Jakiś taki wewnętrzny, troszeczkę nie odnajdujący się w tej rzeczywistości zakonnej zupełnie, poszedłem do spowiedzi i zostałem, czy spotkałem się z takim przyjęciem i zrozumieniem przede wszystkim, takim, którego wcześniej nigdy jakoś nie miałem. Zrozumienie, takie przyjęcie. I po tym, po tej spowiedzi tak wielki pokój przyszedł, że ta burza się uciszyła. Do tego stopnia, że mówiłem, mogę chodzić w tych sandałkach nawet zimą, <laughs> jak ci zakonnicy tam chodzili. I yy, bo powiedziałem, że jeżeli Bóg do czegoś wzywa, zaprasza, to zawsze da łaskę do tego, żeby to podjąć. I owocem tych rekolekcji, tego pokoju serca właściwie, tego uciszenia burzy było to, że jak przyjechałem do domu, to powiedziałem mamie, słuchaj mamo, to chyba będzie życie zakonne, słuchaj. Co nie było łatwe. Ale mama jest szczęśliwa teraz i dumna z syna. Tu pozdrawiam moją mamę, która będzie słuchać kazania, jeśli się ono nagrywa oczywiście. Moi drodzy, więc każdy z nas ma różne burze i w tych burzach wa- wa- ważne jest to, żeby nie uciekać też od tych burz, ale wejść w nią i zobaczyć, że tam jest gdzieś Jezus. Gdzieś może śpi, może już obudził się, ale jest tam obecny i że coś, czegoś chce mnie przez tą burzę nauczyć. A wiele rzeczy musimy się jeszcze uczyć, bo, bo do końca życia się uczymy. Więc prośmy Boga o umiejętność y, taką wyprowadzania y, takich dobrych lekcji z takich różnych trudnych sytuacji, abyśmy potrafili patrzeć na trudne sytuacje życiowe jako szansę, a nie jako jakieś nieszczęście, ale szansę. Szansę na większe dobro w naszym życiu, na wzrost duchowy, na wzrost w miłości. Amen.